Dzisiaj sposób na tanią naprawę trzeciego stopu od Laguny. Normalnie przedostaje się do niego woda, dlatego ta oryginalna płytka śniedzieje i przestaje świecić. Czasami wystarczy tutaj wyczyścić konektorek, ale w tym wypadku podłączałem zasilanie bezpośrednio do płytki. No i ledwo żarzyły się ze dwie diody. Tani, szybki, prosty sposób naprawy. Dwa panele L E D C O B. Tam chyba niecałe dziesięć złotych za dwie sztuki na AliExpress. Tylko jak zobaczycie, kiepsko świecą. Także przyklejone do tej powierzchni na taśmę dwustronną. Nie chciały wejść, dlatego tutaj po bokach wyciąłem. O, tyle wystają do środka. Przewody połączone na środku i dołożone konektorki. Konektorki są po to, żeby podłączyć tutaj. A tu będzie wiązka z auta. I nie chciałem ryzykować lutowania, że jak coś źle pomierzę czy zobaczę, no to okaże się, że jest odwrotna biegunowość. Docelowo myślę o zmatowieniu tego szkła zewnętrznego, żeby to jakoś ujednolicić świecenie, ewentualnie pomalowanie tego, o, tych części zewnętrznych na czarno i zostawienie tylko odblasku w środku. Ewentualnie wtedy można by było te diody skierować bezpośrednio do tyłu. Dobra. A teraz pokażę, jak to świeci.
Świeci dość jasno. Właśnie tutaj nie widać, ale środkowe diody świecą w innym odcieniu. Środkowe świecą na różowo, te zewnętrzne bardziej na czerwono. Dobra. Google Camera. Zmniejszyłem ekspozycję. Tak to wygląda. Lampa zamontowana. Widać, że trafiłem z biegunowością, to znaczy nie zamontowana, tylko podłączona wstępnie. Teraz ją skleję i na jakiś czas zostawię. Decyzja jest taka, że montuję to tak jak jest. Skleję to taśmą dwustronną. Zamiennik przychodzi bez uszczelek, dlatego go okleję i wytnę tutaj nadmiar właśnie uszczelek.
Zaczepy i otwory pod śruby pasują. Tu jest wtyczka, też pasuje. Dobra, z drugiej strony zaczepy i śruba. Natomiast jeżeli chodzi o profil, to nie jest idealnie, ale świeci całkiem nieźle. Także i wygląda też całkiem nieźle, także luz.